Pamiętasz, jak wyglądał wykres funkcji f od x równa się x?
Muszę chwilę pomyśleć.
Gdzie x, gdzie dziedziną były wszystkie mm, liczby leżące na osi, czyli dziedziną była oś liczbowa R. Świetnie.
Czyli liczby rzeczywiste. No czyli tak, jeżeli jedynce odpowiada jedynka, to piątce będzie piątka, dziesiątce dziesiątka, piętnastce piętnastka, dwudziestce dwudziestka i tak dalej. I to samo będzie po drugiej stronie zero, zero, minus pięć, minus pięć, minus dziesięć, minus dziesięć, minus piętnaście, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia pięć i tak dalej.
Ale narysowałaś to dla liczb naturalnych, a ja chciałabym, żeby to było dla liczb wszystkich na osi.
Rzeczywistych. No to teraz sobie rysuję prostą, która pokazuje wszystkie punkty i wszystkie liczby rzeczywiste.
Świetnie. A teraz y, spróbuj narysować wykres funkcji, na razie dla liczb naturalnych. F od n równa się n plus pięć.
Czyli każdej liczbie naturalnej przyporządkowuję liczbę tę samą plus pięć.
Tak.
No więc na przykład, to ja sobie inny kolor wezmę. jeden plus pięć to będzie pięć tu.
Nie, jeden plus pięć to jest sześć.
A, no oczywiście. Czyli sześć tu. E,
Może nie bierzesz, nie bierz po kolei, bo to one są dość gęste, tylko bierz tam dla pięć, dziesięć, tak jak są zaznaczone.
no to teraz weźmiemy sobie pięć plus pięć to będzie dziesięć.
Tak.
dziesięć plus pięć to będzie piętnaście. dwadzieścia plus pięć to będzie dwadzieścia pięć. I to są liczby naturalne.
A dla zero? A gdybym rozwidził, tak, liczby naturalne, a gdybym rozszerzyła dziedzinę na liczby całkowite?
Czyli to by było f od liczb całkowitych. Nie wiem, czy tak można zapisać.
Można.
Równe to samo, czyli nie n, tylko c.
Ale nie n, tylko c.
C plus pięć. No to teraz połączymy, tylko jeszcze trzeba będzie przejść na drugą stronę wartości ujemnych. Czyli na przykład minus pięć plus pięć to będzie zero.
Tak?
Czyli tu będę miała kropeczkę. Minus dziesięć plus minus pięć, nie, plus pięć to będzie minus pięć tu.
No i teraz mogę zrobić z tego linię prostą, czyli poka- a nie, przepraszam, to miały być liczby całkowite.
Dobrze, a no dobrze, zrób linię prostą.
Ale ja chciałam już od razu liczby rzeczywiste pokazać.
No tak, i teraz to jest wykres funkcji yy, f od x równe x plus pięć, czy tam g od x, żeby nie mieć tej samej literki, g od x równa się
O, przepraszam. G od I.
x równa się x plus pięć w zbiorze liczb rzeczywistych. No właśnie, bardzo ładnie. A teraz jeszcze, może zostańmy przy, no, chciałam powiedzieć przy tym kolorze, weźmy sobie funkcję h od x, może być ten sam kolor, h od x równa się x minus pięć. I też w zbiorze liczb rzeczywistych. Co to będzie, jaki będzie wykres tej funkcji?
To zgaduję, ale mam nadzieję, że dobrze. Będzie to wykres y, równoległy do tych dwóch, tylko w tym miejscu przebiegający.
Bardzo dobrze. Oczywiście można w, to nie, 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 nie trzeba koniecznie zgadywać, wystarczy podstawić sobie kilka y, wartości. No dobrze, a teraz gdybym powiedziała, że weź sobie wykres funkcji u od x równa się x mniej dwa. Może, żeby nie, x mniej dziesięć.
Y, x minus dziesięć.
Tak.
No dobrze, i to zaznaczymy jeszcze innym kolorem. Ej, czyli x to by była na przykład pięć, odjąć dziesięć, to by było minus pięć, czyli to byłoby w tym miejscu. Czyli cały wykres, gdyby to robić na dziedzinie rzeczywistej,
Rzeczywisty. Czyli na całej osi, tak?
byłby jeszcze kolejną linią równoległą do tych pozostałych, przebiegającą poniżej.
Tak. A teraz powiedz mi, jaki jest zbiór, zbiór argumentów dla każdej z tych funkcji jest zbiorem liczb wszystkich na osi. A jaki jest zbiór wartości?
Zbiór wartości to będą, to będzie zbiór liczb rzeczywistych.
Tak samo jest zbiór liczb rzeczywistych. Bo y, wartości dla ka- każdy punkt, który leży na y, którejkolwiek z tych prostych, ma swój argument na y, zbiorze, na osi x-ów, a, zbiór, a wartość na osi y-ów.
No tak.
Tak jest dla każdego punktu, czyli tutaj mamy każdą z tych funkcji, to jest przekształcenie zbioru liczb leżących na osi w zbiór liczb leżących na osi, czyli zbiór liczb rzeczywistych, zbiór liczb rzeczywistych. Zauważyłaś, że i mówiłaś to sama, że to są y, Równoległe proste. Przesunięte.
Tak, dlatego że zawsze mamy tutaj yy, takie samo, taki sam zbiór argumentów.
Czy...
No, no nie taki sam, ale powodujący, że ta oś ma, yy, ta linia ma to same.
Właśnie, co powoduje, że ta linia ma ten sam, na to samo nachylenie? Może spróbujemy to na przykładzie zrobić. Weź jakąś funkcję p od x, może czerwonym na czerwono zmienisz, jeżeli można.
Można.
P od x, dobrze.
To ja tutaj napiszę.
P od x równa się dwa x.
Od x.
I teraz spróbujmy narysować wykres.
No weźmy sobie, że x to jest pięć.
Może najpierw zero.
zero, dwa razy zero to zero.
Tak.
Czyli tu będzie.
A dla dwóch?
dwa razy dwa to cztery.
Tak. Dwa razy pięć.
To dziesięć.
Tak. Dwa razy osiem.
dziesięć razy dwa to będzie dwadzieścia.
Tak. I po, po ujemnej stronie, na przykład dla minus trzech.
Minus trzy razy dwa to jest minus sześć.
Tak. Minus pięć.
Minus pięć razy dwa minus dziesięć. To jest tu, w tym miejscu.
Tak. Czy potrafisz już narysować tę prostą?
Tak. Wystarczą trzy punkty, żeby narysować. A mam trochę więcej.
Nawet dwa.
No tak. No.
Świetnie.
I tu mamy inne nachylenie.
Tu jest inne nachylenie.
No bo mamy tutaj inne działanie niż to, co było tu.
Znaczy się, może nie, nie inne działanie, ale jest inny współczynnik przy argumencie x.
Inny współczynnik.
To jest dwa x. Gdybym teraz prosiła ciebie, nie, nie ten, nie to ja nie o tym współczynniku mówię, tylko przy funkcji g, f, h, u, jaki jest współczynnik przy x?
jeden.
jeden. A tam mamy współczynnik.
A, czyli tutaj ten współczynnik, a tu mamy współczynnik dwa.
Tak. Tak. I od tego zależy, jakie jest nachylenie prostej. Wyobraź sobie, że masz współczynnik trzy. Jak myślisz, w którą stronę ta prosta się pochyli jeszcze?
Czyli tu mamy trzy iks.
Tak.
Myślę, że ona się zgaduje, ale że ona się jeszcze bardziej zbliży do osi Y.
Tak. No to wystarczy.
Tak, o tak, tak jakoś tak.
No akurat tak jak narysowałaś, to to co narysowałaś, to było bardziej by pasowało do pięciu x. Bo weźmy na przykład x równe pięć, argument pięć, to wartość jest równa piętnaście, prawda?
X równe pięć, wartość piętnaście tu.
A zero jest zero, w zerze jest zero. I to wystarczy już, żeby mieć ten, to nachylenie.
Mhm.
O, tak.
Także im wyższy, większy współczynnik przy x, tym bardziej oś jest, tym bardziej prosta jest, tak jak powiedziałaś,
Przybliża się do osi Y.
tak, jest bardziej stroma.
Mhm.
Także tak to jest z tymi, z tymi prostymi. A jeszcze zauważ jedną rzecz. Jak argument rośnie, masz argument jeden, dwa, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, tak.
Czyli jak argument rośnie tu?
To co się dzieje z wartościami? Na przykład,
No, maleją.
co?
Znaczy, nie maleją, w, y, znaczy nie rosną w tej samej proporcji. Na przykład dla dwudziestu tu mam dziesięć.
Ale w,
Dla argumentu dwadzieścia wartością jest dziesięć.
dla funkcji, dla funkcji x minus dziesięć.
Dla tej funkcji.
No tak. Ale dla argumentu dziesięć
Dla argumentu dziesięć była zero.
wartość była, tak, a dla argumentu pięć wartość była, ale jaka?
Ujemna. Minus pię-, minus pięć.
Mi, tak, minus pięć. Czyli jak przesuwamy się z argumentem na prawo po osi, czyli jak argument rośnie, to wartości też rosną.
W tą stronę też rosną, ale mniej.
One oczywiście, no bo dlatego, że taką funkcję wzięłaś, a jakbyś wzięła inną funkcję, no to byłoby inaczej.
Tak.
Jeżeli na przykład porównasz z funkcją dwa x,
Z tą funkcją dwa x to była ta.
tak, to wartości też rosną, prawda?
No, przesuwając się tu, też te wartości rosną, tylko rosną bardziej.
Tak, rosną szybciej.
Szybciej.
Wszystkie te przykłady to są przykłady funkcji rosnących. Może napiszesz funkcje rosnące.